Sponsorem programu jest Orlen.
Cztery lata piłki nożnej e, najpierw i wtedy co się stało? Rodzice powiedzieli: nie, nie, piłka jednak nie będziesz siatkarzem?
Myślę, że rodzice generalnie bardzo chcieli, żebym grał w siatkówkę. Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, nie miałem po prostu w naszym rodzinnym mieście możliwości uprawiania tego sportu. Więc do szkoły podstawowej mama zapisała mnie generalnie do klasy akrobatycznej, gdzie troszkę po znajomości zostałem, zostałem przyjęty, aby złapać trochę tej ogólnorozwojówki, rozciągnięcia gibkości, sprawności ogólnej. Łączyłem to z treningami popołudniami właśnie, właśnie piłkarskimi. I być może gdyby nie założenie klubu, być może spróbowałbym gdzieś w innym mieście swoich sił, jeśli chodzi o siatkówkę, bo, bo tak jak mówię, siatkówka gdzieś tam była ze mną od najmłodszych lat i mimo tego, że bardzo podobała mi się piłka nożna i uwielbiałem w nią grać i bardzo mocno się nią interesowałem w tych czasach, to jednak siatkówka i bycie od najmłodszych lat na meczach rodziców to jednak była, kiedy, kiedy była możliwość rozpoczęcia uprawiania siatkówki, nie zastanawiałem się ani trochę.
No, ta akrobatyka mnie jeszcze zaciekawiła, bo Jawor to jest dosyć mocny akrobatyczny ośrodek w Polsce. Czy to trwało na tyle długo, że mógłbyś już mieć sprecyzowaną ścieżkę, czy to będą skoki na trampolinie, czy jednak ćwiczenia grupowe, czy skoki na ścieżce?
Muszę powiedzieć, że, że naprawdę nie byłem zbyt, <laughs> nie miałem papierów, może tak powiedzmy, na, na akrobatę. Mamy, mamy rzeczywiście w Jaworze bardzo mocną sekcję akrobatyczną skoczków na trampolinie i a, którzy osiągają bardzo duże sukcesy, osiągali, osiągają bardzo duże sukcesy w Polsce i, i, i na świecie. A, ale ja z pewnością nie byłem materiałem na, na, na takiego. Po latach bardzo śmiejemy się z mamą i właśnie z trenerami, którzy, którzy tam wtedy, mm, którzy dalej tam są, dalej trenują, że, że rzeczywiście ja byłem tak troszkę dołożony na siłę do tej grupy przez moją mamę, żeby, żeby złapać tą ogólnorozwojówkę i sprawność, ale, ale to nie <laughs> mogło skończyć się dobrze, także dobrze, że poszedłem w siatkówkę.
To najtrudniejszy element akrobatyczny, jaki potrafiłeś wykonać.
Jaki potrafiłem? Pamiętam ze skoków na batucie, że, że potrafiłem zrobić gdzieś salto w przód, salto w tył, ale to był, to był totalny maks. Kiedyś gdzieś też w trakcie robienia salta podbiłem sobie oko kolanem, także, także zdecydowanie tak, zdecydowanie nie, nie, nie była to moja, moja nisza.
Za długie, za długa noga. <laughs>
Sponsorem programu był Orlen.